Dobra, to zaczynamy.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji Macieja Kupaja, kandydata na prezydenta miasta Legnicy, na konferencji Jarosława Rabczenko, kandydata do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego i konferencji Roberta Kropiwnickiego, wiceministra aktywów państwowych. Ale witam też serdecznie wszystkich kandydatów do Rady Miejskiej Legnicy i do powiatu legnickiego. Maciej Kupaj?
Nie, pierwszy zacznę pan.
Robert Kropiwnicki.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie, bo to jest zawsze fajne, że zaczynamy kolejny etap kampanii. Co prawda dzisiaj trochę deszcz pada, ale to taki niewielki wiosenny już deszcz i czuć wiosnę również w Legnicy, czuć to przebudzenie, czuć nową energię, nowych ludzi, którzy chcą zmiany w Legnicy i to jest naprawdę bardzo takie wzruszające wręcz, jak się widzi ludzi zaangażowanych w kampanię, ludzi, którzy chcą pracować na rzecz miasta, chcą zmiany w mieście i to naprawdę jest kluczowa sprawa dla nas, żeby była mobilizacja, żeby ludzie chcieli zmiany w Legnicy, bo Legnica zasługuje na to, żeby przywrócić jej piękno, przywrócić jej taką właściwą pozycję na Dolnym Śląsku, żeby znowu mówiono o Legnicy jako o drugiej nodze Dolnego Śląska, żebyśmy byli poważnym miastem, a nie miastem coraz bardziej powiatowym i to jest dla nas wielkie wyzwanie. Dziękuję wszystkim kandydatom, którzy się zgodzili kandydować. Dziękuję Maciejowi Kupajowi za to, że podejmuje tę walkę, bo to jest szalenie istotne. Naszym kandydatem oficjalnie już można mówić na prezydenta jest właśnie Maciej Kupaj. Są kandydaci na radnych, są dziewczyny, są chłopacy. Jest naprawdę to bardzo zrównoważone środowisko doświadczonych radnych. Naszym kandydatem do sejmiku jest Jarosław Rabczenko i z tego powodu też się cieszę i otwiera listę naszego okręgu, więc też liczę na świetny wynik, na bardzo dobrą pozycję później również w zarządzie województwa. Zasługujemy na to, żebyśmy mieli swojego przedstawiciela w zarządzie województwa. I szanowni Państwo, te wybory to jest cały czas kontynuacja właściwie wyborów 15 października. 15 października wygrała koalicja dobra przeciwko złu. Pogoniliśmy zło Kaczyńskiego w Sejmie, ale musimy tego też dokonać na dole, musimy tego dokonać w naszych małych ojczyznach. I to naprawdę jest kwestia wyboru między dobrem i złem, dobrem, nowymi ludźmi, młodymi, którzy chcą zmiany i ludźmi, którzy rządzą od wielu lat, ale niestety bez sukcesów. I to jest makabryczne dla naszego miasta. Wiemy, kto współpracował z PiS-em, kto był bliskim współpracownikiem PiS-u przez ostatnie 8 lat i Tadeusz Krzakowski właściwie tego nie unikał. No, bardzo ściśle współpracował z funkcjonariuszami PiS-u i niestety to nie przyniosło nic dobrego dla miasta Legnicy. Legnica nie zyskała nic na tym, że Tadeusz Krzakowski co chwilę od niby odbierał jakieś czeki, a to od pana Kubowa, a to od pani Witek, ściskał się z nimi, Oddawał im miasto, ale nie dało to żadnego efektu dla rozwoju naszego miasta właściwie w ostatnich latach, bo takich żadnych jakichś spektakularnych sukcesów nie było i nad tym szczerze boleję, że nasze miasto się pogrąża coraz mocniej w takim zapaści i jak się patrzy na miasta sąsiednie, na okoliczne, które się znacznie dynamiczniej rozwijają. Więc mam nadzieję, że 7 kwietnia dokończymy te wybory 15 października, że wszyscy wyborcy koalicji 15 października poprą zmianę również w Legnicy i o to gorąco apeluję. Apeluję do wszystkich, którzy oddali głos na partie opozycyjne 15 października, żeby przede wszystkim poszli na wybory i 7 kwietnia oddali głos na Macieja Kupaja i radnych Koalicji Obywatelskiej. To jest cały czas ten proces, który musimy dokończyć. Musimy dokończyć proces zmiany również w naszej małej ojczyźnie w Legnicy i w powiecie legnickim. Bardzo się cieszę, że mamy listę do powiatu legnickiego, że mamy pełną listę we wszystkich okręgach i również mam nadzieję, że właśnie w powiecie legnickim nastąpi zmiana. Tam potrzeba naprawdę radykalnej zmiany, odsunięcia również PiS-u i tych ludzi, którzy dość nieporadnie rządzą w ostatnich latach. Liczymy na to, że dokończymy wybory 15 października właśnie w Legnicy 7 kwietnia. Dziękuję Państwu bardzo i proszę dalej.
Teraz ja.
Maciej Kupaj.
Witam Państwa serdecznie. Faktycznie no, przed nami chyba najważniejsze wybory z punktu widzenia lokalnego, z punktu widzenia naszej małej ojczyzny. I idę po tą wygraną, nie idę sam. Idę z świetną drużyną, mam wspaniałą grupę, wspaniałe legniczanki, wspaniałych legniczan, którzy mi w tym pomogą. I chciałem Państwu powiedzieć, że oficjalnie zakończyliśmy proces przygotowywania i przyjmowania list do Rady Miejskiej Legnicy. Mam pełne listy, 31 kandydatów i kandydatek będzie walczyło o mandaty. I za mną jest grupa ludzi, którzy wkrótce będą radnymi. I razem mamy bardzo duże i realne szanse na tą wygraną. Liczę także na większość w Radzie. Także będziemy robić wszystko, żeby tych radnych naszych z naszego klubu było jak najwięcej. Wkrótce rozpoczniemy proces prezentacji wszystkich kandydatów. Będziemy je prezentować w okręgach wyborczych z taką skrótową informacją, pomysłem na okręg, ponieważ te takie przyziemne sprawy dotykają legniczan najbardziej. Chcemy o nich mówić, o drobnych rzeczach, które bolą najbardziej, które będziemy musieli zmienić i naprawić. Teraz pozwolę sobie głos przekazać naszemu kandydatowi do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, Jarosławowi Rabczenko.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, to ogromna satysfakcja, że udało nam się zbudować dużą, dobrą drużynę kandydatów zarówno do Rady Miejskiej, zarówno do powiatu, ale przede wszystkim, że mamy świetnego kandydata na prezydenta miasta Legnicy, który, jestem przekonany, wygra i poprowadzi Legnicę ku przyszłości, aby nasze miasto znalazło się w miejscu, na które zasługuje, aby nasze miasto było miastem przyjaznym, dynamicznym, miastem zasobnym, żeby ludzie chcieli tu mieszkać i żyć.
Aby dobrze się działo w naszym mieście, niezbędna jest współpraca. Bardzo ważne jest, żeby Legnica nie była izolowana, tylko żeby nowy prezydent chciał rozmawiać z innymi samorządami, żeby współpracował z zarządem województwa. Mi przypadł ogromny zaszczyt reprezentowania naszego miasta i subregionu tak naprawdę w wyborach do sejmiku. Mam nadzieję, że już w niedługim czasie będziemy mieli okazję zrobić dużo dobrego dla ziemi legnickiej, dla naszego miasta, po to, aby ten dynamiczny rozwój, o którym mówimy, stał się po prostu za chwilę już rzeczywistością, a nie tylko planami. Mamy bardzo fajną ekipę, która, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, zarówno do Rady Miejskiej, jak i Sejmiku za moment będzie i do powiatu będzie kandydowała. To jest też bardzo budujące, że wielu ludzi chciało z nami w tych wyborach pójść pod wspólnym sztandarem i głęboko wierzę, że już w niedługim czasie, już 7 kwietnia wspólnie osiągniemy duży sukces.
Jeszcze Ole prosimy.
Ja jeszcze tylko pozwolę sobie przypomnieć, wybory za 48 dni i nasza ekipa nie zmarnuje ani jednego dnia. Będziemy na ulicach zarówno miasta Legnicy, jak i w sumie całego Dolnego Śląska, na terenie również powiatu legnickiego walczyli o głosy Polek, Polaków. To jest naprawdę wielka bitwa i jesteśmy już na nią przygotowani, dlatego zbieramy już podpisy poparcia pod listą Koalicji Obywatelskiej i będziemy na ulicach miast. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy Państwu serdecznie.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Z jakich środowisk jesteście przede wszystkim? Czy Koalicja Obywatelska, czy jakieś inne jeszcze ugrupowania?
Dobrze, to ja powiem. Będziemy Państwu szczegółowo prezentować, natomiast mogę powiedzieć, że 2/3 kandydatów z Koalicji Obywatelskiej nie jest i nigdy nie było członkami partii, żadnej partii politycznej. Jest to środowisko aktywistów, środowisko osób z organizacji pozarządowych. Takich mamy ludzi, naprawdę wspaniałych, to są super mocne listy.
Postawiliście ewidentnie na młodzież. Średnia wieku to nie jest 80 lat, jak w wielu innych, ale to co, był jakaś bariera wiekowa? Niekoniecznie.
Nie było żadnej bariery wiekowej, faktycznie idziemy gronem młodych ludzi, bo chcemy to miasto po prostu zmienić. Mówimy cały czas o przyszłości i to jest właśnie przyszłość Legnicy.
Idziecie jako Koalicja Obywatelska?
Idziemy jako Koalicja Obywatelska.
Próbowaliście na wzór Lubina na przykład dogadać się z środowiskami z wyborów parlamentarnych, Polską 2050, PSL-em, tam utworzyli taki wspólny komitet.
Nasze listy były otwarte, mamy przedstawicieli wielu środowisk, natomiast nie występują oni jako członkowie jakichkolwiek partii politycznych.
Warto być może jeszcze dodać, że udało nam się zachować parytet pań i mężczyzn na listach, więc jest to bardzo przekrojowa lista, która uwzględnia zarówno właśnie przedstawicielki płci pięknej, jak i panów. I to jest, myślę, też pewnym wyróżnikiem na tle innych komitetów.
Jeżeli można na chwilkę, bo w momencie, kiedy był prezentowany kandydat, obecny kandydat, pan prezydent, poseł Lewicy stwierdził, że no, pan prezydent Krzakowski bronił przed PiS-em miasto, region i całą Polskę.
Jak pan to postrzega?
Jako żart chyba, to raczej te czułe zdjęcia z panią Witek czy z panem Kubowem, to była ta, rozumiem, trudna walka i nierówna walka, którą toczył. To no, myślę, że niepoważne to i takie odwracanie się od swoich koalicjantów, no bo 8 lat z nimi współpracował, był bliskim partnerem, a teraz nagle mówi, że jest po innej stronie. Myślę, że Legniczanie dojrzeli do tego i nie dadzą się nabrać na plewy. No po prostu to oszustwo jest tak oczywiste, że wszyscy to widzą gołym okiem. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie. Dziękujemy.
Mamy nadzieję, że będzie cieplej już wkrótce.
Jak na Was patrzę, to widzę zwycięstwo. Bardzo się cieszę. Dzięki wielkie.
Dziękuję, że jesteście.
Dzięki.